Dzień dobry, moi drodzy! <laughs> Miłego życzę wam dnia. Dzisiaj moje pierwsze w życiu Q and A. Zaczynamy. Zacznę od pytań, które najczęściej się powtarzały, czyli Lila, ile masz lat? Ile masz lat? Ile masz latek? Mam dwadzieścia pięć lat na dzień dzisiejszy, w którym nagrywam, czyli mamy dzisiaj dwudziestego siódmego marca, ale trzydziestego kwietnia będę miała dwadzieścia sześć lat. Dużo, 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 dużo. Studiujesz lub masz jakąś stałą pracę? Skończyłam studia trzy lata temu, skończyłam turystykę i rekreację, jestem magistrem turystyki i rekreacji, skończyłam U A M, Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Stałą pracę tak, prowadzę działalność, jestem trenerem personalnym oraz instruktorem jogi. Ćwiczyłaś kiedyś crossfit, co o nim myślisz? Crossfit, tak, kiedyś próbowałam. Jeżeli miałabym opisać crossfit jednym słowem, to powiedziałabym hardcore. <laughs> To jest sport wytrzymał, wytrzymywy... O Boże, to słowo nigdy nie mogę wymówić. Muszę napisać, sekundkę. Wytrzymy... A, tam nie ma my. To jest trening wytrzymałościowy. Bardzo ciężko mi się wymawia to słowo. To przez w, w, w takie. Trening, po którym można się pożygać. Jeżeli chcecie ćwiczyć na kondycję, jak najbardziej, ale jeżeli nie lubicie na przykład takich sportów kondycyjnych, takich wytrzym-, wytrzymałościowych, udało się, to będzie wam ciężko, na pewno. Lepiej wybrać jakiś spokojniejszy na przykład sport siłowy, ale jeżeli lubicie na przykład biegać, pływać i tak dalej, to łączenie takiego wysiłku kondycyjnego z ciężarkami będzie super, będzie super. Po prostu kto co lubi tak naprawdę. Ja nie przypadam za crossfitem. Czy byś zamieniła się na większe mieszkanie? Oczywiście. <laughs> Ja, tak, tak. <laughs> I chcecie się zamienić? Chętnie. Tak. <laughs> Jak narodziła się twoja pasja do jogi? Po pierwsze filmik tu, tam opowiadam o wszystkim. Po drugie, przez jogina, jeżeli w skrócie powiedzieć, przez jogina Dylan Werner, to jest taki bardzo, bardzo fajny jogin, którego zobaczyłam i przez niego tak naprawdę zaczęła się, zaczęłam się interesować jogą. Jak długo jesteś w Polsce? W Polsce jestem od dwa tysiące jedenastego roku, czyli już dziewięć lat. Jak oceniasz Polskę jako miejsce, w którym mieszkasz? Mentalność, otwartość, postęp, tolerancja. Kocham Polskę. <laughs> Kocham Polskę, kocham ten kraj, kocham tą mentalność. Byłam już w trzydziestu dwóch krajach na świecie i byłam w takich, wiecie, no bardzo rozwiniętych też krajach. Byłam w Skandynawii, byłam w Szwajcarii, Podobają mi się te kraje, przez to, że są jakby rozwinięte i tolerancja tam jest dużo lepsza, ale no nadal mnie ciągnie do tej Polski. No, no nie mam takiej chęci, żeby po prostu wszystko rzucić i, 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 i jechać tam. Wiecie, to jest tak, to jest, to jest bardzo ciekawe pytanie w sumie. To jest tak, że ja lubię naszą słowiańską mentalność, jest mi bardzo bliska. I rosyjską mentalność lubię, białoruską mentalność lubię, ta nasza białoruska, rosyjska jest bardzo podobna. I, i polska, polska mentalność jest bardzo podobna do, do, naszych, do naszej wschodniej, tylko że tutaj czuję się wolniejsza, swobodniejsza, czuję się wolna, czuję się tutaj naprawdę wolna i czuję, że tu mogę spełniać swoje marzenia, do czegoś dążyć i jeszcze z tą, z tą swoją mentalnością, dlatego, dlatego kocham Polskę. Ja wiem, dlaczego Polacy mówią, że Polska nie jest tolerancyjna, że ludzie są zamknięci i takie rzeczy. Wiem, wiem dlaczego o tym mówicie, bo, ma, bo porównujecie się do Zachodu, a ja urodziłam się na Białorusi i porównuję do, do Białorusi, porównuję do Rosji i w porównaniu do Rosji jesteście bardzo tolerancyjnym krajem, jesteście bardzo otwarcie, jesteście bardzo mili. Jak, jak ja jadę do domu teraz, na przykład mieszkam tyle lat w Polsce, wracam do domu, chodzę po ulicach, do sklepu i tak dalej, to się rzuca bardzo w oczy, że ludzie są zamknięci na Białorusi. Tutaj są ludzie dużo, dużo milsi, milsi na pewno. Jak długo masz swojego kotka? Yy, półtora roku już go mam. Półtora roku. On ma, on, on tyle i ma, on ma półtora roku. I jeszcze było pytanie, skąd go wzięłam. Wzięłam go nie z schroniska i nie kupowałam. Znalazłam go, znalazłyśmy go na O L X. Jego tata kot jest dachowcem, <laughs> a mama kotka jest e, Brytyjką. Dlatego, dlatego on ma taką miękką sierść, jest taki, taki piękny, ale nadal kolor ma taki dachowca. <laughs> Spodziewałaś się kiedyś, że będziesz miała aż dziesięć tysięcy subskrypcji? Że kiedyś oczywiście się spodziewałam, że teraz nie spodziewałam się. <laughs> Jakie plany na przyszłość? Bardzo obszerne pytanie, ciężko na niego odpowiedzieć. Plany na przyszłość. przyszłość. Chciałabym na pewno być jeszcze bardziej medyjna w tej branży, bardziej się rozwinąć. Chciałabym założyć swoje studio, gdzie będę prowadzić treningi personalne, gdzie, gdzie będę miała maszyny, ciężary i również będę prowadzić grupowe zajęcia z jogi indywidualne. Takie mam, takie mam, tak. Takie mam marzenie i plan na, na przyszłość, ale to dalsza, dalsze, dalsza. Wymarzona praca. Moja praca. <laughs> Kocham swoją pracę. Nie zamieniłabym na nic innego. <gasps> Teraz sobie uświadomiłam, jak bardzo kocham swoją pracę.
To pytanie, dzięki za to pytanie, tym pytaniem uświadomiłam sobie, że ja już mam wymarzoną pracę. Ulubione seriale. Nazwę pięć, dobra? Pierwsze pięć, które przyjdą mi do głowy. Big Bang Theory, Gracie Frankie, The L Word, <laughs> Jak poznałem waszą matkę i ten o morderstwie, jak to było? Sposób na morderstwo. Sposób na morderstwo. Myślałaś o przeprowadzce do innego miasta, na przykład Kraków. Do innego miasta w Polsce nie. To jest Poznań, to jest... A, i to było jeszcze pytanie, gdzie ja mieszkam. Mieszkam w Poznaniu. Poznań jest najbardziej pasującym do mnie miastem. Nie jest za duże, nie jest za małe i tu jest wszystko, co lubię. Zrobić kiedyś spotkanie z fanami. <laughs> A myślę, że nie jestem jeszcze na tyle e, popularna, żeby robić spotkanie z fanami i, i nie wiedziałabym, co z wami robić tak naprawdę. Ale wiecie co? Zrobię coś takiego latem. Miejmy nadzieję, że ta pandemia minie. Takie spotkanie z fanami, że poćwiczymy z wami jogę gdzieś na, na dworze, może na Cytadeli czy coś takiego. I ja nie wiem, co ja mam z wami robić. A co ja mam z wami robić? Że co, że, że będziecie do mnie podchodzić, robić zdjęcia, gadać ze mną? No można, no można, może kiedyś <laughs> zrobię ci te, no, przy, no może tak? <laughs> Dlaczego Polska? Mój brat pierwszy dostawał się na studia do Polski i to było normalne, że ja też jakby jadę do Polski, bo jest lepsze wykształcenie, są lepsze możliwości, otwarte granice, bo Schengen i Unia Europejska. No i, no i oczywiście mamy korzenie polskie. Nasz pradziadek był Polakiem. Dlatego nam było jakoś łatwiej. Zrobiliśmy kartę Polaka i przeprowadziliśmy się tutaj, dostaliśmy się na, na studia do Polski. Czego się boisz? Pająków. <laughs> Szybko się rozwijasz. Planujesz jakiś speci, spe, special? Special? Każdy mój odcinek jest specjalem. Może być taka odpowiedź. <laughs> Co studiowałaś? Jaki jest twój wyuczony zawód i czy kiedyś pracowałaś w jakiejś pracy na etat? Co studiowałam już odpowiedziałam. Na etat, na umowę zlecenia to jest etat? Nie? Nie, nigdy nie pracowałam na etat. Pracowałam w hostelu na recepcji, ale to nie był etat. To było tak, że mogłam pracować, no nie, różnie, po prostu różne godziny, zależało ile, ile chciałam pracować, tyle tak naprawdę pracowałam. Ile razy w tygodniu uprawiasz jogę? Ja nie wiem, czy zaliczać prowadzenie jogi do uprawiania jogi, bo tak naprawdę w sumie tak. Ile razy w tygodniu? No ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Jeżeli liczyć prowadzenie jogi, no to czasami dochodzi do dziesięciu razy w tygodniu, a jeżeli chodzi o mój trening, to jako tako osobno jogę Nie, już nie praktykuję. Ja po prostu nie nadążam, ja robię swoje treningi na siłowni. Praktykuję też kalistenikę. Kalistenika ma elementy jogowe i elementy siłowe, więc to też jakby zaliczam do treningu siłowego. Trenuję, nie wiem, z dziesięć razy w tygodniu, o tak. <laughs> Jakieś rady, jak zacząć samemu się uczyć języka rosyjskiego? Samemu rosyjskiego. Przede wszystkim zacząć od alfabetu, bo wiem, że dla was cyrylica to jest coś strasznego. No i oglądać, oglądać filmy rosyjskie, seriale rosyjskie. Napiszę w opisie kilka takich stron, gdzie można znaleźć rosyjskie filmy. Skąd masz tak dużo pozytywnej energii? Ja widziałam tu już pytania i nad tym się zastanawiałam i myślałam, że powiem, że jestem taka od zawsze. Ale teraz przypominam sobie, że nie, nie byłam taka od zawsze, nie byłam, nie byłam taka, a, aż tak pozytywna jak teraz nie byłam. Mi się wydaje, że jestem teraz tak pozytywna, bo ja się spełniam, ja robię to, co lubię, ja <clears throat> mam wymarzoną pracę, ja mam hobby, to. <laughs> Ja mam kota, którego kocham, mam, mam rodzinę, którą kocham, mam przyjaciół, których kocham. Dlatego czemu, czemu nie byłabym pozytywna? Cieszę się z życia. Jesteś wierząca? No, nie jestem. Jaka jest twoja rodzinna miejscowość? Brześć. To jest miasto przy granicy z, z Polską. Planujesz wyjazd do Indii w przyszłości? Ogólnie chciałabym zwiedzić wszystkie kraje na świecie, więc tak, jak najbardziej. Jak się czujesz z tym, że twój kanał tak szybko się rozwinął? Czuję się szczęśliwa, <laughs> bo długo do tego szłam, po prostu rok to był taki, wiecie, robiłam, robiłam te filmiki, robiłam, robiłam te filmiki i nic i nic. No i ogląda tam, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt osób, no sto, no dwieście, ale no coś tak wolno to idzie i nie idzie i nagrywam, no i nic. <laughs> I, I nie przestawałam, nie poddawałam się, nie poddawałam się. Ja, a ja lubię zawsze wszystkim mówić, że nie poddawajcie się, nigdy się nie poddawajcie w niczym, walczcie. I oczywiście, że jestem szczęśliwa, że się nie poddałam i, i robiłam to, mimo tego, że nikt tego nie oglądał. <laughs> Jestem szczęśliwa, szczęśliwa. Jak długo masz zamiar mieszkać w mikrokawalerce? Aż umowa mi się skończy. Do października chyba? Coś takiego. Umówiłabyś się z obserwator, obserwatorką. Po pierwsze, umówiłabyś się, um, umówić się pisze się przez U zamknięte. <laughs> Po drugie, nie, ani z obserwatorką, ani z obserwatorem bym się nie umówiła, bo nie lubię znajomości przez internet, nie lubię randki w ciemno. Założysz TikToka? E, tak, jak Bolesławska mi pomoże, to... <laughs> to tak. Może niedługo się dowiecie, kto to jest.
Jak uczyłaś się w szkole? Bardzo źle. <laughs> Bardzo źle. Miałam dwa dzienniki, gdzie wpisywali mi tam złe oceny i nie pokazywałam rodzicom, i drugi taki, który pokazywałam rodzicom dziennik. <laughs> Bardzo źle się, nie lubiłam uczyć się w szkole. To dla mnie zawsze była męka, nienawidziłam robić zadania domowe. Ja nie widziałam sensu w, w niektórych, w większości przedmiotach, ja nie widziałam sensu, nie rozumiałam, po co to jest wszystko. Dlatego źle się uczyłam. Czy chcesz zostać w Polsce na stałe, czy masz w planie wrócić na Białoruś? Na pewno nie chcę wracać na Białoruś i tam nie wrócę. W Polsce na stałe tak. Tak, w Polsce na stałe tak. Ewentualnie, nie wiem, do jakiegoś innego kraju. Czy będzie można wysyłać ci jakąś paczkę na przykład urodzinową? Tak? Czemu nie? Czemu nie? Tylko przez, yy, nie wiem, InPost jakiś, bo nie chciałabym podawać swojego adresu, ale miło, miło, dziękuję. Czemu nie? Jakie wartości w twoim życiu są najważniejsze? Pozytywne nastawienie do życia, poczucie humoru, szczerość i empatia. Empatia. Czy znam białoruski? Nie, nie znam. W sensie rozumiem białoruski, ale nie mówię po białorusku. O tak. Nie czujesz się przytłoczona w tak małym mieszkaniu? Nie. Przyzwyczaiłam się, jest mi tutaj bardzo wygodnie. Gdyby życie... Ciekawe pytanie. Gdyby życie na Białorusi wyglądało inaczej, zostałabyś tam? To takie pytanie, na które no nie da się od- odpowiedzieć, bo no gdyby, gdyby, no gdyby, no może gdyby to tak, to bym została. Gdyby były otwarte granice, gdyby ten kraj się rozwijał, gdyby nie były małe wypłaty, gdyby ludzie byli bardziej pozytywni, gdyby, gdyby, gdyby tak, to tak. <laughs> Masz chłopaka? Nie, nie mam nikogo. Wygodnie ci w krótkich włosach? Oczywiście. <laughs> Czy chciałbyś kiedyś mieć długie włosy? Nie. Nigdy. Na razie nigdy. Nie wiem, co musiałoby się stać, co miałabym mieć w głowie, żeby mi się chciało zapuścić włosy. Max takie. Co najbardziej lubisz w Polsce? Co ja najbardziej lubię w Polsce? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. Zastanawiałam się bardzo długo, aż wyłączyłam kamerę i siedziałam, myślałam. To jest tak, jakbym zadała wam to pytanie. Wyobraźcie sobie, zadaję wam w tej chwili pytanie. Co najbardziej lubicie w Polsce? Ciężko, nie? Mam to samo. Na, tyle się przyzwyczaiłam do tego kraju, że czuję się tu jak w domu, to jest, to jest mój drugi kraj. Mieszkam tu dziewięć lat. dziewięć lat tu mieszkam. Ja tu się, można powiedzieć, też jakby wychowałam, wyrosłam w tej, tej kulturze, w tej mentalności. Przyjechałam tutaj dzieckiem, miałam siedemnaście lat. Więc mam bardziej mentalność polską niż białoruską. Dlatego szczerze ciężko mi powiedzieć, co najbardziej lubię w Polsce. Po prostu kocham ten kraj jak swój. O tak. Ustawisz regularne godziny i dni wstawiania filmików? Nie. <laughs> Jakim sprzętem nagrywasz? Kamera jest Canon dwieście D, obiektyw Canon dziesięć osiemnaście milimetrów. Mikrofon RODE, statyw Joby. Pod filmikiem będzie też, ja napiszę. Co to za miejsce, gdzie nagrywasz jogę? To jest szkoła jogi, w której pracuję, nazywa się Projekt Yoga. Czy czujesz presję w związku z ilością, ilością przybywających osób na twoim kanale? Dobre pytanie. Czułam presję na samym początku, tak, bo tak, wiecie, tak przybywali, przybywa, przybywaliście i przybywaliście i to było takie, że <gasps> a jeżeli, a jeżeli ja przestanę robić filmiki, a oni tu przyszli i a chcą zobaczyć mnie, a ja nie będę robić, a, albo, albo, a, a może będę robić gorsze filmiki i im się nie będzie to podobało. Tak, czułam presję na początku, teraz już nie czuję presji, nie. Teraz już się przyzwyczaiłam i mi się to podoba i tak, czy, tak. <laughs> Jak ci mija kwarantanna? Z wami? Najlepiej. <laughs> Gdzie mieszka twoja rodzina? W Brześciu, na Białorusi. Brat tutaj ze mną w Poznaniu. Tęsknisz za rodzicami, jak jesteś w Polsce? Tak, tęsknię. Tak, ale jesteśmy tak bardzo zżyci z rodzicami, że dzwonimy do siebie prawie codziennie i piszemy do siebie, mamy taką wspólną konwersację, gdzie jest, jest mama, tata, ja i Alex, mój brat. Wysyłamy sobie fotki, nie wiem, coś piszemy, rodzice mnie też oglądają na YouTubie. <laughs> Cześć mamo, cześć tato. <laughs> Widujemy się bardzo często, albo ja przyjeżdżam na Białoruś, albo rodzice też tutaj do nas przyjeżdżają. Będziesz na Pyrkonie? Nie, nie lubię tego. To nie moje klimaty. Czy zaskoczyła cię nietolerancja w Polsce? Nietolerancja jest na Białorusi i w Rosji. W Polsce macie bardzo tolerancyjny kraj w porównaniu do tych, co nazwałam. Skąd czerpiesz energię i kto jest twoją motywacją? No o energii pozytywnej już mówiłam, to przez to, że robię to, co lubię. Kto jest moją motywacją? Nie wiem kto. Ja sama może jestem swoją motywacją, bo jak na przykład widzę, jaka byłam, nie wiem, rok, dwa, trzy lata temu, cztery lata temu, to mnie bardzo motywuje, że patrzę do tyłu i widzę, jak się rozwinęłam. I to jest cały czas, czasem coraz lepiej, lepiej, lepiej. Czerpię na przykład inspirację z kreatywnych ludzi. To mogą być muzycy, vlogery, blogery, to mogą być w sumie to ludzie z internetu. Nie. Wiecie co? Moją motywacją jest, jest tata. Zaraz się, zaraz się popłaczę, <laughs> popłaczę.
Moją motywacją jest tata. Zawsze, zawsze był moją motywacją, zawsze jest moją motywacją, bo tata, wiecie co, tata dla nas jest takim przykładem, że można wszystkiego osiągnąć, nie siedząc na kanapie, <laughs> tylko robiąc coś, bardzo tego chcieć i robić i, i, i mieć marzenia, mieć cele i iść, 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 nie poddawać się, iść i wszystko, wszystkiego osiągniesz. Po prostu idź, pracuj, rób. <laughs> To nie wiem, ja zawsze jak mówię o rodzicach, to mnie tak emocjonalnie mi bardzo jest ciężko, bo ja strasznie ich kocham. I tata, tata jest, jest, jest moją motywacją. Jakie masz podejście do osób L G B T? Świetne. Świetne, dobre podejście, tolerancyjne podejście. Uwielbiam każdą i toleruję każdy, każdy, każdy z tych, nie wiem jak to nazwać. Ja nie wiem jak to nazwać. Toleruję wszystko i lubię i mi się podoba, że ludzie pokazują to, mi, mi się to podoba, że ubierają się jak chcą, robią jak co, co chcą. Podoba mi się to bardzo. Czy jesteś bardziej szczęśliwa czy spełniona? Ciekawe pytanie. Jestem szczęśliwa to na pewno. A wiecie, kiedy się poczuję spełniona? Kiedy będę starą babcią, będę leżeć na łóżku, wokół mnie będzie moja rodzina i, i ja, ja będę mówić, oj, zrobiłam w życiu wszystko, co, co mogłam, jestem spełniona. <laughs> Takie mam wrażenie, nie wiem, może ja to inaczej odbieram po prostu to słowo. A po prostu jest jeszcze tak dużo rzeczy, które chciałabym zrobić w życiu, że no jeszcze do końca, no może nie jestem spełniona. Ale czy jestem szczęśliwa? Tak, jestem, jestem szczęśliwym człowiekiem, bardzo tak. W jakich sklepach kupujesz ubrania? O, to pytanie już też dużo, dużo tych pytań pojawiało się na, na YouTubie. Często mnie pytacie, a to, a ta rzecz skąd, a ta rzecz skąd, a ta rzecz skąd. Ubieram się w Zarze. Zarza, Zara to jest mm, jeden z najbardziej ulubionych moich sklepów. Pull and Bear. Jeżeli chodzi o rzeczy sportowe, to Nike. One Love po prostu, Nike, uwielbiam. Robią najlepsze ciuchy do sportowe. I Puma. Buty to buty różne, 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 różne firmy. Birkenstock, Birkenstocki lubię, klapki. Mam Timberlandy, mam Native'y, mam Nike, mam Adidasy. Czy planujesz założyć rodzinę? Jeżeli tak, to czy w Polsce? <laughs> No jak, jak można zadać takie pytanie, czy w Polsce? Skąd ja wiem? Ja mogę założyć rodzinę gdzie, gdzie, gdzie chcę, gdzie tak naprawdę... Nieważne, ja nie wiem, ja nie wiem, gdzie ja poznam tą, tą swoją drugą połówkę, czy jak tam to się mówi. Chociaż mi się nie pod... mi się, ja nie lubię tego, wy, tego wyrazu, druga połówka. Ja nie jestem połówką, ja jestem całością, jestem całym człowiekiem, całym.
<laughs> Nie, nie potrzebuję połówki. Ja potrzebuję drugiego człowieka. O tak. <laughs> Drugiej osoby. Tak, tak planuję, tak. Planować ciężko, ciężko planować takie rzeczy i chciałabym, tak, tak. W Polsce nie wiem, może to będzie w Stanach, może to będzie w Brazylii, może to będzie w Anglii, może to będzie w Chinach, nie wiem, nie daj Boże, ale <laughs> nie wiem, to skąd ja wiem, gdziekolwiek. Planujesz mieć więcej kotów? Cii, żeby daktyl was nie słyszał. <laughs> Tak, mogłabym, mogłabym mieć więcej kotów. Na razie nie planuję, ale mogłabym mieć. Największe podróżnicze marzenie. Dobre pytanie. <laughs> Kiedyś nie miałam, myślałam, że pojechać po prostu chcę gdziekolwiek, gdzie jeszcze nie byłam, a teraz mam, mam. Chciałabym polecieć, pojechać na Antarktydę. To jest moje takie największe takie marzenie podróżnicze. Plan jest taki, że chciałabym polecieć do Ushuaii. To jest takie najbardziej południowe miasto na świecie. Najbliżej jakby położone do Antarktydy i stamtąd pływają takie duże statki. Można na tydzień tam po, popłynąć, już sprawdzałam. Można tam przenocować i robią tam wycieczki, chodzicie po Antarktydzie. Tak, to jest moje największe marzenie. No i dookoła świata. Tak, też bym chciała, chciałabym zrobić taką podróż dookoła świata. Czy jesteś na jakiejś diecie? Jeżeli tak, to na jakiej? Dla mnie słowo dieta to jest po prostu równa się zdrowe odżywianie. Nie mam jakiejś szczególnej diety, nie, po prostu zdrowo się odżywiam. Oj, pytania o orientację. Ulubione po prostu. <laughs> Ulubione, ale zostawiłam to na koniec. Zostawiłam to na sam koniec. Zróbmy tak. Powiem to raz i wy już nie będziecie mnie o to pytać, ok? <laughs> Może to i niedobrze, że tak myślę. Kto wie, a może i dobrze. Też nikt o tym nikt nie wie. Ale nie lubię te wszystkie nazwy. Nie lubię te wszystkie nazwy, ponieważ... No dlaczego nikt nie chodzi i nie mówi, mm, jestem hetero? Dlaczego? No bo, no bo nie używa się czegoś takiego do hetero, bo hetero niby normalne, nie? Dlatego mi się nie podobają te wszystkie nazwy pozostałe, bo to już takie niby nienormalne. Może to jest... Ym, Może to ja tak odbieram, to też może być mój problem w tym. Dla mnie to jest tak, że ja mogę się zakochać w człowieku, niezależnie jakiej, jaka to będzie płeć. Czy bardziej zwracam uwagę na dziewczyny? Owszem. <laughs> Czy mogę się zakochać w, w chłopa...
Kto wie? Kto wie? Czemu nie? Aha, i jeszcze było jedno pytanko, ja go sobie tutaj na laptopie mam. Bardzo fajne pytanie. Mam pytanie, boję się chodzić na siłownię, jakoś nie mam odwagi, aby zrobić ten pierwszy krok. Jak się zmotywować? Bardzo fajne pytanie. Bardzo dużo ludzi boi się faktycznie pójść ten pierwszy raz na siłownię. Pamiętam, jak moja mama się bała. Znam też historię podopiecznych, którzy też bali się przychodzić na siłownię. Mi się wydaje, że stresować się na pewno będziecie zawsze ten pierwszy raz. Możecie spróbować pójść ze znajomym, który już chodzi na siłownię, albo pójść do trenera personalnego, na przykład do mnie, <laughs> z którym będziecie czuć się bezpiecznie. I musicie mieć na pewno świadomość tego, że ludzie na was patrzą nie przez to, że was oceniają. To nie jest tak. Siłownia jest otwartą przestrzenią, gdzie w przerwach pomiędzy seriami nie mamy co tak naprawdę robić, jak gapić się na ludzi. I, i nie robimy tego, bo kogoś oceniamy. Ja też to robię. Ja też to robię, ja po prostu patrzę, bo ja nie mam gdzie patrzeć. A gdzie mam patrzeć? Ja mam przerwę, nie wiem, dwadzieścia sekund, trzydzieści sekund, albo przychodzę od jednej maszyny do drugiej, no to ja muszę gdzieś patrzeć. Ja się rozglądam się, patrzę, o, tu ludzi, tu ludzi. No to jest takie, musicie to zrozumieć. Ja też widzę, że na mnie się patrzą, jak zmieniam siłownię, nawet, nawet ja ćwicząc tyle lat i pracując na siłowni, jak zmieniam siłownię, to i tak przeżywam stres, bo mam wrażenie, że wszyscy na mnie patrzą. Jak przyjeżdżam, nie wiem, na Białoruś i przychodzę na siłownię, gdzie nikogo nie znam, gdzie ludzie są, gdzie, gdzie widzę ludzi pierwszy raz w życiu, to dla mnie jest stres. Ale dzięki temu, że mam tą świadomość, że to jest normalne, że ludzie się patrzą, bo widzą nową osobę, osobę, bo na siłowni zazwyczaj chodzą ci sami ludzie i wy się przyzwyczajacie do tego z czasem. Mniej więcej kojarzycie już, nie wiem, stroje, twarzy i, i tak dalej. Musicie to zrozumieć i po prostu wiedzieć, że nikt nie będzie was oceniał. To jest miejsce, gdzie ćwiczymy, gdzie trenujemy i zajmujemy się sobą. I uwierzcie mi, jak ja ćwiczę, ja myślę tylko o sobie, a nie myślę tam, o, tam ktoś tam idzie, o, patrz, patrz, o Boże, muszę opowiedzieć komuś, kogo ja widziałam na siłowni. No nie, nie mam takiego, ja cały czas myślę o sobie. Och, tych pytań było bardzo dużo. Dziękuję wam za te wszystkie pytania. Mam nadzieję, że nikogo nie ominęłam. Chyba odpowiedziałam na wszystkie pytania. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Pa, pa!